Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Pora na przejażdżkę świątecznym ekspresem. 956 elementów za 540 zł katalogowo. Na ten moment zestaw jest ekskluzywem, czyli możecie kupić go tylko i wyłącznie na lego.com i w Lego Store'ach. Zostawiam Wam link do promoklocków w opisie i co istotne, sprawdźcie, kiedy ten zestaw pojawi się w szerokiej dystrybucji, no bo wiecie, sety, które są częścią świątecznej wioski, są najczęściej w szerokiej dystrybucji rok po premierze. I tutaj zakładam, że może być podobnie. Zestaw nie jest zmotoryzowany, co prawda są tutaj tory, no ale w zestawie nie znajdziemy niczego, co by ten pociąg napędzał. A zestaw prezentuje się następująco. I chyba największą atrakcją tego setu jest to, że otrzymujemy tutaj lokomotywę wydrukowaną w technologii 3D i sam się zastanawiam, czy to jest taki pierwszy krok do tego, żeby w zestawach pojawiało się coraz więcej takich odlewów, czy to jest może tylko taki pojedynczy eksperyment. Zaraz otworzymy pudełko, zaraz przekonamy się, jak to wszystko się prezentuje. To idziemy, otwieramy i sprawdzamy. Myślę, że gdyby zamiast lokomotywy drukowanej w 3D pojawiła się tutaj kaczka z Billund drukowana w 3D, to zestaw sprzedawałby się sam. A tak? No zobaczymy, jak to będzie. Zastanawia mnie też ten miś, który znajduje się na drugim wagoniku, dlatego że kojarzy mi się z misiami Coca-Coli, ale ogólnie rzecz biorąc to ten misiu nawet nie ma oczek. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Mam nadzieję, że nie każe mi płacić za zdjęcie z nim jak misie z Krupówek. Co do wymiarów, 49 cm długości, 13 cm wysokości, mamy tutaj 16 łuków torów, no a jeśli macie battery boxa, silnik i pilot, to możecie sobie tę kolejkę wprawić w ruch, a jak nie macie, to po prostu pozostaje Wam jedynie siła popychu. Dobra, wyciągnijmy w takim razie zawartość i zobaczmy, co tutaj się znalazło. Mamy jeden worek, drugi worek, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Tutaj jest pierwsza część instrukcji, bo jak widzę, ona jest podzielona na dwie części. Tutaj jest instrukcja numer 1. Z tej części zbudujemy sobie akcesoria, no i mamy tutaj na przykład koparkę, mamy statek, mamy też helikopter. Są takie cztery pakiety torów, no i jest mini kartonik i zapewne w tym mini kartoniku będzie właśnie lokomotywa. I lokomotywa prezentuje się następująco. Ona jest no, prawie gotowa, bo tutaj będziemy musieli wpiąć element, który imituje dym i element, który jest daszkiem, bo to po prostu są zwykłe klocki. No i co? No i tak to wygląda. Tak po prostu ona działa. W sumie jest taka bardzo chropowata. No dobra, idę to poskładać.
Jeśli nie chce Wam się oglądać całej recenzji, to od razu odpowiem na pytanie, czy warto sięgnąć po ten zestaw. Otóż, dopóki nie trafi do szerokiej dystrybucji i nie będzie kosztował mniej, to po prostu nie warto, dlatego że w tej cenie kupicie inne pociągi z LEGO, które po prostu są zmotoryzowane. Dziękuję za uwagę, a teraz jeśli jesteście zainteresowani, zobaczcie, jak ten pociąg prezentuje się z bliska. Na początek lokomotywa, zobaczcie, jak prezentuje się funkcja bawialna, którą w niej znajdziemy. Podskakuje nam komin, a jeśli chodzi o samą konstrukcję, nie ukrywam, gdybym miał wybrać tylko jeden pociąg z LEGO, sięgnąłbym po ten pociąg odkrywców Arktyki, czy jak on się tam nazywał, wiecie, tam mieliśmy po prostu jeżdżącą kolejkę, mieliśmy trochę terenu, a tutaj mi po prostu tego brakuje. Ale jeśli chodzi o sam wygląd, to po prostu to jest taki troszeczkę, powiedziałbym, zmodyfikowany ekspres do Hogwartu w nieco innych kolorach. Co na plus, to na pewno to, że mamy tutaj tylko nadruki, żadnej naklejki w tym zestawie nie znajdziemy. Jeśli chcecie dorzucić do pieca, tutaj jest taka opcja, a i nawet jest kawa na wynos. No i to właściwie tyle, jeśli chodzi o lokomotywę. Powiedziałbym, że totalnie nic szałowego. Wiele ciekawszych pociągów z LEGO się w ostatnich latach pojawiało, ale tutaj jeszcze znajdziemy sobie taki numerek, to też oczywiście nadruk. I co, możemy przejść do oglądania wagonów. Tender został przerobiony na wagon, w którym po prostu transportuje się prezenty. No bo mamy tutaj taką niewielką koparkę, mamy też helikopter, jest jeden nieodpakowany prezent i jest też jakiś statek. Jeśli chodzi o opcję zajrzenia do środka, no mamy taką możliwość, możemy ewentualnie te prezenty tam umieścić, ale tak poza tym nie mamy tutaj żadnych funkcji. Z jednej i z drugiej strony znajdziemy duży wieniec, a my możemy teraz zająć się wagonem, na którym siedzi wielki miś. I w momencie, kiedy ten wagon wprawiamy w ruch, to miś też się rusza i możecie zobaczyć, że macha jedną łapą, w której trzyma dzwonek, i macha drugą łapą, w której nic nie trzyma. Tylko że ja mam taki problem, że ten miś jest po prostu, kurczę, brzydki, no, nie ma oczu. W ogóle tutaj kolory tak dziwnie się spinają. Okej, zakładam, że po prostu to ma imitować szalik, ale fajnie jakby mu dali normalne oczka i po prostu byłby ładniejszy, bo wiecie, były już takie misie z LEGO, które były właśnie takimi niedźwiedziami polarnymi i one po prostu prezentowały się o wiele ciekawiej. Nie wiem, może to miała być rzeźba lodowa, to okej, wtedy rozumiem, ale po prostu jako konstrukcja mnie jakoś mocno nie przekonuje. No i mamy tutaj też taką, powiedziałbym, niewielką makietę miasteczka. Znajdziemy tutaj list do Mikołaja, tutaj wiszą też jakieś wstążeczki, no i możemy zobaczyć, że ten mały pociąg właśnie jedzie przez miasteczko. Choć nie taki mały, bo pociąg jest większy od budynków, ale fajnie prezentuje się ta mini makieta. No i jeśli chodzi o pociąg, to tutaj też możemy sobie pojeździć i możemy zobaczyć, że też dokładnie tak samo wprawia się w ruch komin, choć nie do końca cały, bo jedynie para, która się z niego wydobywa. Jest to urocze, tylko że kurczę, z bliska wygląda dość tanio. Myślę, że to jest chyba odpowiedni przymiotnik. No, piszcie, co o tym sądzicie, bo wiecie, no to jest po prostu taki bajer dorzucony do zestawu, tylko mam wrażenie, że właśnie przez ten bajer ten zestaw jest naprawdę przesadnie drogi.
I na koniec zdecydowanie najładniejszy wagonik. Powiedziałbym, że wagon pasażerski, no ale mamy tutaj tylko i wyłącznie dwa miejsca dla pasażerów, więc pewnie byłoby to nadużycie. Natomiast jeśli chodzi o wygląd, jest po prostu przeuroczy. Wygląda jak gigantyczny prezent. Oczywiście możemy sobie zdemontować dach, możemy sobie zajrzeć do środka, a w środku znajdziemy dwa kubki, latarenkę i dwa miejsca do siedzenia, ale serio, to po prostu wygląda fajnie i kilka takich wagoników mogłoby spowodować, że robimy sobie taki prawdziwy świąteczny pociąg, czy też tramwaj, który po prostu mógłby poruszać się po mieście. Funkcji bawialnych brak, ale myślę, że wygląd zdecydowanie mi to wynagradza. Chciałbym powiedzieć, że to peron, ale to jedynie stacyjka. Mamy tutaj wyłącznie ławkę i jedną latarnię i tylko cztery minifigurki. Zakładam, że to jest konduktor. Wygląda naprawdę ładnie, ma świetną kamizelkę, ma tutaj też wrzucony zegarek, a jeśli chodzi o buźkę, zdecydowanie kojarzy mi się po prostu z kapitanem Titanica. Jeśli chodzi o maszynistę, ten jest ubrany w szalik, no i jeśli chodzi o jego twarz, zdecydowanie widzę tutaj kapitana Rudobrodego. No i mamy jeszcze dwójkę pasażerów, no i oni wyglądają na takich klasycznych mieszkańców miasta Lego, których najzwyczajniej w świecie możemy ustrzelić w jakichś zwykłych, przypadkowych zestawach. I serio, wydaje mi się, że jeśli już wypuszcza się taki świąteczny zestaw, to fajnie, gdyby te figurki miały na przykład na sobie świąteczne swetry, czy po prostu jakiekolwiek świąteczne akcenty. Tak tylko dla przypomnienia, w zestawie mamy łącznie 16 odcinków torów, ja zmontowałem 4, bo nie widziałem sensu, żeby rozkładać wszystkie, skoro i tak nie ma tutaj elementów, które pozwalają nam zmotoryzować zestaw. Ale tak na podsumowanie, gdybym miał kupić jakiś pociąg z LEGO, zdecydowanie ten nie byłby na pierwszym miejscu, ani nawet na drugim, no bo w tej cenie możecie kupić pociąg pasażerski albo właśnie ten ekspres polarny, który szczerze mówiąc jest o wiele ciekawszy, ma też więcej klocków, bo mniej więcej około 1500 i tyle. Jeśli ten zestaw trafi do szerokiej dystrybucji i po prostu będzie w o wiele ciekawszej cenie, wtedy możecie go rozważyć, ale serio, to nie jest nic porywającego. Wiadomo, jeśli kompletujecie świąteczną wioskę, jest to element obowiązkowy, ale chętnie poznam wasze zdanie na temat tego pociągu. Piszcie w komentarzach, co o nim sądzicie i czy też uważacie, że cena po prostu jest przesadzona, a ta mała lokomotywa wydrukowana w technologii 3D jest po prostu ciekawym akcentem, ale to tylko i wyłącznie ciekawostka. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!